Ok, jestem z powrotem. Tak jak mówiłem, zajmiemy się teraz efektem cienia. I pierwsze, co musimy zrobić, to wchodzimy w zakładkę Layer, New i Solid. Solid, chyba Solid. Robimy Make Composite. Tu musi być kolor czarny. Jak najbardziej zaznaczamy kolor czarny. No chyba że chcecie mieć cień czerwony, no ale... <laughs> Pojawi nam się następna warstwa, to już piąta. I tutaj mamy dwa sposoby, powiedzmy, takiego sobie zaznaczenia. Możemy to robić pen toolem, zaraz pokażę, jak to działa, oraz figurami geometrycznymi. Możemy przy pomocy przyciśnięcia lewego przycisku myszy pojawią nam się takie różne figury, są to elipsy, tutaj sześciany, gwiazdy i takie różne rzeczy. Zaznaczyć sobie jakiś dany obszar, w którym ma być nasz cień. Ja używam pen toola, ponieważ możemy, jak widzicie tutaj teraz, wyznaczyć sobie takie miejsce, stworzyć własną figurę, w której ma być nasz, powiedzmy, cień. O, wyjdzie nam coś takiego, mniej więcej. No to, co zrobiliście, to macie, nie? O. I teraz musimy przy pomocy rozsunięcia tej wejść w mask i tutaj pojawiła nam się ta maska, czyli to, co zrobiliśmy tu przed chwilą. Musimy zrobić inverted. Wtedy zamienią nam się tak jakby role, tu będzie przezroczysto, a tu będzie czarno, jak sami tu widzicie. Zajmujemy się teraz maskowaniem, czyli tak naprawdę ulepszaniem tego całego, tego wszystkiego. Przy pomocy zaznaczeniu tego tutaj czegoś. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku szybko i nie będę się tu trudził. Musimy nacisnąć te piksele, czy to, co tu jest, i przesuwać maksymalnie w prawo. Znaczy do momentu, w którym uznamy za stosowny. Ja zrobię tak, powiedzmy, 100, 241, bo mi to akurat tak odpowiada. Jak widzicie, co tu się stało, nie widać aż tego miejsca zaznaczenia naszej figury i tak jakoś o wiele ładniej to wygląda. Te cienie tak się tutaj zrobiły, tak no rozmazało się to tak. Tutaj teraz w przezroczystość damy sobie powiedzmy z 95, żeby nie było maksymalna stówa, bo i tak to jeszcze będzie przyciemniane. Więc 87, dobra, niech zostanie, każdy jak to woli. Ostrzegam, że jeszcze będzie tutaj o wiele więcej warstw cienia, więc lepiej nie robić od razu na stówę. To już jest nasza pierwsza warstwa cienia. I już zrobiło się trochę ciemno, ale wiadomo, że tutaj widać jeszcze słońce. Więc co musimy zrobić? Musimy wejść w nasz film teraz, zaznaczyć nasz film. Wchodzimy w efekt chyba. Już nie do końca pamiętam. Chyba Color Correction. <coughs> I tu musimy wejść w Curves.
Jak widzicie, pojawi nam się taki pasek, taki wykres jakby, to jest coś podobnego do wykresu i tym tutaj wykresem musimy sobie zjechać w dół. Im bardziej w dół, tym ciemniej będzie w naszym pokoju. Ja powiedzmy pojadę tak tu, dotąd, no każdy jak kto woli. Ktoś może sobie zrobić powiedzmy ciemniej, ktoś jaśniej. Tutaj to jest bez znaczenia. Robimy według własnych upodobań. Ja sobie zostawię tak. I teraz przy pomocy przycisku Ctrl D, przy zaznaczonym tym naszym filmie, duplikujemy ten nasz film, czyli będziemy mieli dwa tak naprawdę. I przy tej pierwszej kopii robimy efekt, tutaj mamy mode, coś takiego. Jeżeli nie mamy tego mode, to klikamy tutaj, toggle switches, to wtedy możliwe, że to nam się pokaże, bo możliwe, że macie tak to jak ja miałem na początku, a jak klikniemy ten przycisk, to mamy, o, tutaj pojawią nam się te mody, tak jakby. I przy tym pierwszym filmie robimy tutaj overlay. Wtedy to jest bardziej tak realistycznie, powiedzmy, o. I już jest dość ciemno. Co musimy zrobić teraz? Musimy też przy zaznaczeniu tego pierwszego filmu musimy zrobić animation, nie, efekt. Znowu się pomyliłem, przepraszam. Color correction i musimy wejść w Hue Saturation, czy coś takiego. Tak, trafiłem. Musimy zaznaczyć Colorize i jedziemy teraz sobie do momentu, kiedy będziemy mieli kolor niebieski, bo taki jest akurat kolor mojej błyskawicy. Jeżeli chcecie mieć czerwoną błyskawicę, no to logiczne chyba, że będziemy szukali koloru czerwonego. Już tutaj znalazłem niebieski, to jest chyba... O Jezu. To? O. I w naszym pokoju teraz zrobiło się trochę bardziej niebiesko. <coughs> Jezu, coś mi kaszel dzisiaj złapał. Wybaczcie. O, i teraz musimy zrobić też jeszcze taki efekt, żeby gdy używamy tej błyskawicy, w pokoju robi się jaśniej. Jak to robimy? To już teraz wam tłumaczę. Musimy sobie teraz tutaj stworzyć jeszcze jedną warstwę, layer, i musimy dać solid. I znowu to, co samo, wszystko tutaj, make comp size, czy czarny kolor, wszystko tutaj to, co ma być. I tak kątem oka dla ułatwienia sobie to, ten Black Salt 2 robimy sobie na sam dół, żeby to było łatwiej. I tak sobie teraz musimy mieć to zaznaczone, musi to być podświetlone tutaj, to jest bardzo ważne. Bierzemy pen toola i zaznaczamy miejsce, w których piorun się pojawia, żeby czasami nie zrobić, że Żeby nie było tak czasami, że sobie zasłonimy ten piorun, to musimy teraz zrobić sobie pentulem, pozaznaczać te miejsca, w których ten piorun będzie się tak ruszał mniej więcej. Tak możemy sobie popatrzeć tutaj jeszcze, o. No ja powiedzmy, że tak akurat strzeliłem. Niech tak będzie. Ok. I teraz robimy na samą górę znowu to. I robimy znowuż tutaj zakładka, maska i inverted. Znowu nam się to zmieni, że będziemy widzieć tylko to. Mój komputer niespodziewanie się wyłączył, także <clears throat> jest lekka tutaj w tym miejscu ścina w filmie, ale już do was wracam. Sami zobaczcie po godzinie, co się tutaj stało. <laughs> Dobra, wracamy. Miejsce takie, dobra, tutaj już widzę, już wszystko ogarniam. Bierzemy tutaj przezroczystość sobie i zmniejszamy ją sobie do... Zróbmy 60, powiedzmy. Dobra, te 43 zróbmy. Niech tak będzie. Albo jeszcze te 63, tak, niech będzie 63. I piksele zwiększymy dosłownie minimalnie. Tego do 23 zróbmy. Ok. I teraz zróbmy, aby ten efekt zaczynał się dopiero od momentu, zaczną się pioruny. Czyli tak mniej więcej fioletowy pasek widzimy. Zrobimy sobie dokładniej troszeczkę. O. I robimy dokładnie od momentu, gdy zaczną się pioruny. Zacznie się ta łuna wokół tych piorunów, to światło takie. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że dopiero się zorientowałem, że nie pokazałem wam, jak zrobić, żeby te pioruny zniknęły potem. Więc jak to robimy? Tutaj musimy wziąć sobie ten pasek fioletowy tutaj i musimy go skrócić po prostu do momentu tutaj, w którym chcemy, żeby piorunów już nie było. I one znikną potem i nie będzie już żadnego problemu. Dobra, więc łuna nam tu powstanie w tym momencie. Ale jak widzimy, gdy powstaje łuna, robi się dopiero ciemno. Ale ja to zaraz naprawię ze spokojem. <coughs> Mój pies właśnie chrapie. Ja się tu tak jeszcze bawię. Dobra. I robimy już ostatnią warstwę.
To już jest w moim przypadku piąta, nie wiem czemu. Nie powinno tak być, ale okej. Ona już tylko nam służy tutaj do ściemnienia tak właściwie naszego obrazu. O, masakra, jak to będzie czarne. To jeżeli mamy za ciemno, to robimy sobie, zaznaczamy ten nasz pierwszy tutaj ten. Robimy efekt chyba color correction curves i sobie zmieniamy, żeby było trochę jaśniej. O, zaraz lepiej. Jeżeli jest za ciemno, nie? Dobra. To musi tutaj być przynajmniej z 30. Inaczej nie ma mowy, żeby w ogóle się z tym bawić. I teraz tak, jeżeli mamy już 30, czy tam tyle, ile chcemy, żeby było ciemno, musimy tutaj od miejsca rozpoczęcia się błyskawic zrobić znowu takie przybliżenie. To jest już wszystko takie szczegółowe. Niektórym może się to zbytnio nie podobać, ale trzeba się umieć bawić czymś takim. O. Teraz jak się zaczną błyskawice, to naciskamy nasz zegareczek, ale jeszcze nie teraz. Musimy zrobić najpierw tak punkcik przed tym naszym rozpoczęciem zegareczek, mając 57, czy tam tyle, ile chcemy. I potem tutaj, jak już się rozpoczynają te, to zmniejszamy na 0. To jest ważne, bardzo ważne. I teraz robimy tutaj sobie zmniejszenie jeszcze tutaj takie coś. I idziemy do momentu, kiedy pioruny się kończą. Czyli przykładowo ten moment. I w tym momencie tutaj, jak jeszcze są te pioruny, dajemy, żeby było 0. Kropeczka się pojawia. I kawałek dalej robimy, żeby było tyle, ile było, czyli przykładowo to tam 41 chyba, nie wiem, już nie pamiętam. Jest już późno, więc nie będę tutaj się roztegowywał. I to by było na wszystko. To by było na tyle, <laughs> że tak powiem. Już więcej chyba nie robiłem w moim poprzednim tym. Jak widzicie, powstaje nam ta łuna. Tu może ją za mocno widać. Jeżeli za mocno ją widać, bierzemy sobie piksele i jeszcze zwiększamy sobie na powiedzmy 155. O. Teraz będzie to o wiele ładniej, nie będzie widać tak tego miejsca.
No. Radziłbym wam to wszystko zapisywać stopniowo sobie, tak krok po kroku, bo wierzcie mi, że tak jak mi się stało, że się komputer wyłączył, co akurat w moim przypadku jest często się zdarza, to możecie się zdenerwować.
To by było na tyle. Jeżeli pomogłem, subskrybuj mój kanał. Prosiłbym także o wyrozumiałość ze względu na to, że był to mój pierwszy tutorial z programem Adobe After Effects. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.